Dzień dobry moi kochani, witam serdecznie wszystkie osoby urodzone w znaku Skorpiona. Zapraszam Was na czytanie miesięczne, czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Patrzymy, jaka energia do wszystkich osób urodzonych w znaku Skorpiona w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeszcze raz. I jeszcze raz potrzebuję. No i wystarczy. Co do skorpionów w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Obecna sytuacja, czwórka pentakli. Co pomaga bądź przeszkadza? Rycerz pentakli. Co jest podstawą? Podstawą jest, moi drodzy, mag. Co odchodzi do przeszłości? Królowa różdżek. Wasze świadome dążenia, czyli co macie w głowie, to królowa kielichów. Nie wiem, czy tam dobrze będzie widać, ale mam nadzieję, że tak. <clears throat> Najbliższa przyszłość. Szóstka różdżek. Pięknie. I wasze możliwości. Trójka różdżek. Wpływy zewnętrzne. Koło fortuny. Co warto wiedzieć? Paź mieczy. Ewentualny wynik. Siódemka mieczy. Z przełożenia karta wieży.
No to dobra, zaczynamy. Czwórka pentakli. Karta stagnacji, karta zastoju. Tu jest dbanie o nasze status quo. Tutaj nie chcemy się wychylać z niczym. Nie chcemy inwestować ani emocji, ani uczuć, ani pieniędzy. Ciężko pracowaliśmy na te cztery pentakle. To jest karta, gdzie mm, chcemy zachować naszą rodzinę, nasz dom, naszą stabilność. Nie chcemy wyjść poza te ramy. W ogóle obawiamy się inwestycji, obawiamy się pójścia naprzód, bo boimy się, że zachwieje się nasz dom. Dom rodzinny, dom, te ściany, ta struktura, dom jako związek, jako relacja. Nie chcemy się tego puścić. Mamy wrażenie, że jak puścimy, to nie wiadomo, co się wydarzy. Zbyt ciężko pracowaliśmy na te status quo, żebyśmy teraz to puścili. Karta w ogóle braku zmian. Karta, gdzie my nie chcemy zmian. Nie zależy nam na tym. W negatywie jest to również karta skąpstwa. Czyli ciułamy, ciułamy, ciułamy. Mamy coś dla samego miecia. <clears throat> I tak to wygląda. Co pomaga bądź przeszkadza? Rycerz Pentakli. Generalnie rycerz Pentakli nie jest złą kartą, bo to jest karta idąca ku stabilizacji spokojnie, powolna energia, ale stabilna, czyli idąca krok po kroku w tę stronę, w którą sobie zaplanowaliśmy, osiągamy swoje cele, nie jakoś spektakularnie, po prostu robimy swoje i wiemy, na co możemy liczyć w zamian. Jeśli to jest wasza energia, to po prostu wolno robicie swoje i no dzięki temu macie tę czwórkę pentakli, to jest też ten wasz sukces, to wasze status quo. Natomiast jeżeli to nie jest wasza energia, to jest to energia mm, przychodząca do was. Może to być ktoś, kto Wchodzi w wasze życie, ale tak, tak w ogóle bez entuzjazmu, bez yy, wariactwa, bez yy, emocjonalnie jakoś tak, taki stonowany, waży słowa, zanim zaprosi na kolację, to się dziesięć razy zastanowi, potem ma problem z wybraniem lokalu. No, taka osoba po prostu, no niby zdecydowana, ale musi, zanim wyjdzie z jakąś inicjatywą, zanim do was z czymś przyjdzie, to on musi dziesięć tysięcy razy po prostu przekalkulować, czy to dobre, czy to złe, czy to będzie ci smakowało, a czy ci się miejsce spodoba. No w ogóle nie ma w tym ani krzty yy, jakiejś takiej fantazji ułańskiej. No kompletnie tu tego nie ma. Stabilna energia, stabilny człowiek idący do was. Zależy, co kto lubi, tak? Czyli na tą stabilizację, którą posiadacie, ma wpływ właśnie taka energia Króla Mieczy. Czyli może być to też wasza energia. Kompletnie bez polotu, y, możecie robić swoje dzień przy dniu, tak wiedzieć, którędy macie iść, jak postąpić, co z tego wyniknie. Przewidywalna energia. O! Przewidywalne status quo, przewidywalna energia. Ona pomaga, w zasadzie pomaga utrzymać tę czwórkę pentakli, ta energia rycerza pentakli, ponieważ no, nie wnosi żadne, żadnego powiewu świeżości, więc znamy każdy dzień, wiemy, co mamy robić. Stabilnie, spokojnie. A co jest podstawą tej sytuacji? No podstawą tej sytuacji mamy tutaj kartę maga. Karta maga to jest rozpoczynanie czegoś nowego. Mag ma wszelkie umiejętności i możliwości do tego, żeby tworzyć życie takim, jakim chce. No i być może wy stworzyliście sobie taki stabilny, spokojny dom, bo tak pracując dzień przy dniu, robiąc w kółko to samo, po prostu tak sobie wymarzyliście. Taki, taki był was po-, wasz pomysł na, na to, na to wasze życie. Na to, jak, jak tu żyć, tak? Wy sobie stworzyliście to. Podstawą do, do tego działania jest yy, wasza kreatywność. Podstawą do tego, że dzisiaj czujecie stabilizację finansową, może nie wychodzicie poza te ramy swoje, yy, ale to, to dzieło waszych rąk. Połączenie waszej inteligencji, yy, Uczynienie z narzędzi yy, dobrego użytku, yy, które posiadaliście. No po prostu to wasza zasługa, że jesteście w tym miejscu, w którym jesteście. Nikt wam tu nie pomagał. Mag działa sam. On nie potrzebuje wsparcia. On ma wszystko. Po co mu wsparcie, jak on ma wszystko? Jeśli chodzi o energię odchodzącą, to Królowa Różdżek. Królowa Różdżek to jest karta mm, osoby bardzo pasjonującej, energicznej. To jest kobieta, można by powiedzieć, wamp. To jest kobieta, która ma dużo seksapilu w sobie. E, taka osoba mogła wam się podobać. Taka osoba mogła mieć wpływ na to, co, co robiliście, jak żyliście. Natomiast ona już odchodzi do przeszłości. Albo wy od niej odchodzicie, albo ona od was odchodzi, albo jedno i drugie. Natomiast to jest energia osoby spod znaku barana. Hmm, ognista energia, czyli no naj, najczęściej jest to pani baran. Natomiast no, dla mężczyzn może być pan baran, tak? Bo czytanie jest ogólne, ale generalnie tak. Y, kobieta y, pełna uroku, powabu, czaru, podobająca się mężczyznom, y, kobieta, która co chce, to zdobywa, y, nie takim to innym sposobem. Taka energia. Energia ognia pobudzająca do zabawy, do, do radości z życia. Przy takiej energii każdy chce żyć, cieszyć się życiem, szaleć, bawić się. Ona do tego namawia. Ta karta na pozycji przeszłości, czyli to już za wami. Wy idziecie ku stabilizacji, nie powiedzieć, żeby nie powiedzieć nawet stagnacji, ale, ale ta świeża energia, ta świeżość królowej różdżek już jest na pozycji przeszłości. Ona bardzo fajnie mogła tam w waszym życiu nadać wam trochę, że tak powiem, dodać wam wiatru w żagle, nabra- nabraliście przy niej na nowo energii, odżyliście, ale jej już nie ma. W sierpniu jej już przy was nie ma. Co macie w głowie? Wasze świadome dążenia, o czym wy myślicie? <sighs> Królowa Kielichów. Proszę Państwa, Królowa Kielichów to jest miłość. To jest oferta miłości. Wam się marzy miłość. Wam się marzy miłość, moi drodzy. Wam się marzy spełnienie marzeń. Wam się marzy a, poryw serca. Wam się marzy e, coś, co daje wam ogromną radość. Ale ja tu widzę jeszcze, że wy jesteście przewrażliwieni.
Może na swoim punkcie, może na punkcie tego, do czego dążycie, co wam się marzy. Ale to jest to olbrzymie przewrażliwienie. W Królowej Kielichów to jest emocja, to jest intuicja, to jest namiętność, może nie, ale miłość, taka czysta miłość, otwarte serce, serce na dłoni. Bo namiętność to jest tutaj. Ale ta królowa jest właśnie taka, ach, powiedziałabym nawet troszeczkę delikatna, wydelikacona, tak? I takie są wasze możliwości. W najbliższej przyszłości szóstka różdżek. To jest jakiś etap działań uwieńczony sukcesem, uwieńczony zwycięstwem. Odniesiecie jakiś sukces. Jeżeli coś zaplanowaliście, jeżeli coś przedsięwzięliście, to tutaj domkniecie to i będzie to wasz sukces. Jest tutaj splendor, jest tutaj uznanie, uznanie innych, tak? Możecie być tu podziwiani w tej, w tej energii. To jest w sierpniu. Tu w świetle Jupiterów wieniec laurowy zwycięzca, tutaj jest różdżka, czyli buława płonąca. Tu jest sukces, podziw, czyjś podziw, czyli ktoś nas podziwia i zamknięcie jakiegoś etapu działań uwieńczone sukcesem. To w przyszłości. Jakie macie możliwości? Trójka różdżek mówi o tym, że jesteście gotowi do działania. Rozważyliście różne możliwości, bo w dwójce rozważamy możliwości, natomiast w trójce my już jesteśmy gotowi do... Podjęliśmy decyzję, że coś chcemy robić, czekamy tylko na dogodny moment. To tak wygląda. Czyli yy, spakowaliśmy się, albo tak jak tutaj ta pani stoi na brzegu i czeka na falę i ona na tę deskę za chwilę wskoczy i popłynie między yy, falami, bo ona już wie, że chce to zrobić. Czeka tylko na tą falę, na tę falę, jak yy, przypłynie, więc jest gotowa. Wcześniej ćwiczyła, deskę przygotowała, siebie przygotowała, tak? Więc ona jest gotowa do działania. To są wasze możliwości. Tak jakbyście stali w boksach startowych i czekali na hasło start. Jakie są wpływy zewnętrzne? Koło. Koło fortuny mówi tak.
Chwytaj okazję, bo dwa razy w życiu nie trafia się to samo. Jeżeli coś przejdzie ci koło nosa, to może się już nigdy więcej nie trafić. To są szczęśliwe zbiegi okoliczności, szczęśliwe trafy, to są szczęśliwe zdarzenia, ludzie na naszej drodze napotkani, którzy są w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, po to, żeby nam wyjść naprzeciw naszym planom, marzeniom i przyszłym sukcesom. Jeżeli skorzystamy z tej okazji, jeżeli się wstrzelimy w, wstrzelimy w odpowiedni moment, no to rzeczywiście to koło fortuny, ten dar losu nam przyniesie. Jeżeli nie, albo będziemy się zbyt długo wahać, no to wtedy, moi drodzy, ta szansa przeminie bezpowrotnie. Los nie będzie nam dawał w nieskończoność nowych szans po to, żebyśmy mogli pewne sprawy pchnąć do przodu czy przerobić, tak? Tak to wygląda. Co warto wiedzieć? Paź mieczy. Paź mieczy, karta intelektu, karta rozpoczynania czegoś nowego, karta nauki, karta bystrości umysłu, karta szybkiego orientowania się w informacjach, karta pomysłowości, nowych idei. No, warto też wiedzieć, że jeśli jesteśmy w jakiejś dziedzinie nowatorami, jeżeli przechodzimy przez coś nowego albo zmieniamy coś w swoim życiu, zawsze się znajdą krytycy i będą nas krytykować, czyli przysłowiowy no, przysłowiowy tyłek obrabiać, tak powiem, bo nie umiem znaleźć innego słowa. Um, radziłabym się tym nie przejmować, robić swoje. Jeżeli macie jakiś plan na siebie, na życie, to po prostu go realizujcie. Jeżeli potrzeba jest jakichś szkoleń, dokształcić się, to się dokształcajcie, rozpoczynajcie jakieś kursy szkolenia, bo to jest e, taka karta. Jeżeli macie nowe pomysły, to je realizujcie i nie zastanawiajcie się, czy dobre, czy złe. Po prostu no, obiektywnie trzeba rzecz biorąc patrzeć na sprawy i jeśli coś złe, no to po prostu zostawicie. Jeżeli zabrniecie w ślepą uliczkę, to zawrócicie i pójdziecie w drugą. To nie koniec świata, więc warto wiedzieć, że warto uczyć się nowych rzeczy, warto nie patrzeć na osoby, które wam zazdroszczą, zawiszczą, yy, są zawistne, plotkują. Yy, warto yy, rozwijać swoje pomysły, warto się chwytać czegoś nowego. Jeśli chce się w życiu coś zmienić i z tej czwórki pentakli wyjść, no to warto działać, warto próbować. Jeżeli będziecie próbowali, jeżeli będziecie chwytali te okazje, które z zewnątrz nadchodzą, jeżeli wyczekacie na ten odpowiedni moment i ruszycie do przodu w pewnej chwili, to wynik będzie siódemka mieczy. Siódemka mieczy mówi o tym, że macie szansę przechytrzyć konkurencję. Macie szansę sprytem, intelektem przechytrzyć innych, ugrać swoje. Siódemka mieczy mówi o tym, że mm, jesteście sprytni, że jesteście szybsi niż konkurencja, cwańsi, że y, możecie jak nie drzwiami, to oknem coś załatwić, czyli zakulisowo gdzieś podziałać. A w negatywie siódemka mieczy może mówić też o tym, że oszukujecie sami siebie. Mówi o oszustwach w ogóle, o oszukiwaniu innych, o okłamywaniu innych i mówi o tym, że przebiegłością możemy dużo zyskać, o ile nie krzywdzimy innych. Natomiast jeżeli... A, jeszcze możemy, możemy w tej karcie y, na przykład uzyskać coś, nie znając wszyst- nie mając wszystkich danych. Zobaczcie, tu jest księżyc. A więc pod osłoną nocy, nie mając wszystkich danych, on ryzykuje. Może się przewrócić, może się potknąć. On ryzykuje zbiórkę tych piór, tak? I zbiera w drodze pospiesznie, nie czekając na dzień, a za dnia mógłby to zrobić? Nie. On robi to szybko, sprytnie, czyli przebiegłość tutaj się liczy i taki wynik możecie mieć, czyli sprytnie coś osiągnąć, nie mając pełnych danych, zaryzykować coś, ale gdybyście w negatywie poszli w tę kartę i taki wynik negatywny przyjęli, no to wtedy możecie zostać oszukani, brzydko mówiąc, wykiwani przez kogoś lub oszukiwać samych siebie. Okłamywać. No wiecie, okłamywać można siebie na różne sposoby. Można sobie wmawiać, że tu gdzie jestem, to jest mi fajnie i dobrze w tej czwórce pentakli. To po co by była dziesiątka pentakli w takim razie, jeżeli w czwórce byłoby tak cudownie, prawda? No tak wystarczy się tak zastanowić. Jeżeli tutaj y, ktoś był pasjonujący, bo to jest pasja i namiętność, to teraz mamy zamiar szczerą miłością kogoś obdarzać. No nie, w życiu trzeba i pasji, i miłości. Więc może nie warto siebie okłamywać. W tle czytania karta wieży. Karta wieży mówi o zdarzeniach, które przyjdą do nas niespodziewanie, są e, nieuchronne i one, wieża przychodzi wtedy, kiedy myśmy coś nie załatwili tak, jak się należało. Nie zakończyli czegoś tak, jak potrzeba, nie wyczyścili sytuacji, nie oczyścili e, spraw do, do cna.
To karta wieży przychodzi nam z pomocą. Ona nie jest przyjemna, ona burzy nam y, czasami życie, ale tylko po to, żebyśmy coś albo zrozumieli, albo nam y, w efekcie końcowym po prostu pomogła, żebyśmy coś wymietli, coś zamknęli, coś zostawili. Y, może ta karta oznaczać, że... Mm, a, tu jeszcze mi się nasunęło, że to może być strata. Siódemka mieczy może być stratą. Możemy my być okradzeni czy oszukani przez kogoś, tak? Oszukani. Możemy być oszukani w miłości, oszukani na umowie o pracę. Możemy być w takich kwestiach oszukani. Więc karta wieży w tle na ten miesiąc mówi o tym, że coś u was runie. Runie wasz światopogląd, runie wasza stabilizacja, coś runie. Runie wasz związek, wasza relacja, wasze dotychczasowe życie, może plany, może marzenia, coś runie. Ale to, że wam runie świat na głowę, nie znaczy, że to jest jakaś tragedia życiowa. Bo karty mówią, podsyłam ci dary losu, prezenty, ucz się, wykorzystuj wiedzę, umiejętności, spryt. Jesteś gotów na nowe doświadczenia, idź do przodu. Więc nawet jeżeli, kochani, w tym miesiącu coś wam się zawali na głowę, coś legnie w gruzach, czy to relacja, czy stabilna praca, którą dotychczas mieliście, czy jakaś znajomość, czy jakiś plan, jakieś marzenie, coś, co, na czym bazowaliście i budowaliście skrupulatnie cegiełka po cegiełce, jakaś taka stabilizacja czwórkowo-pentaklowa. Jeżeli coś wam takiego runie, to nie, nie martwcie się tym, bo czwórka to nie dziesiątka, czyli to był zastój energii. Nawet jeżeli tutaj coś mieliście, to był zastój. Tu już się wyczerpało na tym polu wszystko. Odeszła namiętność i pasja, zostały wam jakieś e, rozedrgane emocje, niepotrzebne zupełnie. Jesteście gotowi na zmiany, gotowi do nowego. Szukajcie okazji, które życie będzie wam podsuwało. Uczcie się, wynoście y, y, doświadczenia z tego, bądźcie sprytni, nie dajcie się oszukać. Y, Wykorzystujcie nadarzające się okazje i nawet jeżeli ta wieża do Was przyjdzie, to nie załamujcie rąk, tylko wyciągajcie wnioski i budujcie już na solidnych podwalinach, na czymś stabilnym. Budujcie swój świat e, już nie na posiadaniu. Bo samo posiadanie człowieka na dłuższą metę nie cieszy. Człowiek robi się gnuśny, człowiek robi się nierozwojowy, człowiek nie wchodzi w relacje, w reakcje, po prostu jest zastój. W czwórce pentakli jest zastój. A tak życie w, w takim zastoju szkoda spędzać. Warto iść do przodu, warto się rozwijać, warto poznawać nowe osoby, nowe rzeczy, warto, warto się uczyć, doświadczać. Także czekamy na wieżę. Jeśli coś runie, to wyciągamy wnioski, a nie załamujemy ręce i idziemy do przodu, bo jesteśmy gotowi. Szukamy okazji, szukamy możliwości, one przyjdą, um, wkładamy własny intelekt, inicjatywę do działań i przemy do przodu. Dobrego miesiąca.